Bardzo cieszę się, że dzisiaj mogliśmy wspólnie z Radą Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej w progach tejże agencji przywitać i powierzyć za panem premierem Mateuszem Morawieckim funkcję dyrektora pani dr Grażynie Żebrowskiej, życząc właśnie budowania dobrej strategii, aktywności w tym wymiarze międzynarodowym, w dobrym klimacie współpracy z Radą i z wieloma instytucjami zewnętrznymi.
Narodowa Agencja Wymiany Akademickiej stoi przed poważnymi wyzwaniami, to wiemy, tak jak cały kraj musi zmienić sposoby działania, dostosowując je do wymogów epidemiologicznych, które są dynamiczne i zmieniają się również. Jest to akurat w przypadku wymiany międzynarodowej wyjątkowe wyzwanie i tym bardziej niezbędna jest bardzo ścisła współpraca z Ministerstwem Nauki i Szkolnictwa Wyższego, jak i również z Ministerstwem Spraw Zagranicznych.
Z pewnością wyciągniemy pewne wnioski, które pozwolą rozwinąć jeszcze bardziej współpracę międzynarodową, skorzystać z tego, że wielu badaczy za granicą będzie na pewno chciało utrzymywać kontakty.
Dokonujemy przegrupowania, czyli patrzymy, jak te wyzwania wyglądają i chcemy ten czas chwilowego zawieszenia wykorzystać maksymalnie, żeby z nową energią, z nowymi pomysłami, z nową perspektywą wrócić właśnie do tych dobrych doświadczeń.
Jestem szczęśliwa i bardzo się cieszę, że zostałam mianowana na stanowisko dyrektora Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej. Narodowa Agencja Wymiany Akademickiej to najmłodsza agencja wykonawcza Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego, ale najbardziej istotna, kluczowa, jeżeli chodzi o wspieranie współpracy międzynarodowej, naukowej, technologicznej i w zakresie wymiany akademickiej. Jest też kluczowa w kreowaniu wizerunku Polski jako kraju otwartego, nowoczesnego i przyjaznego naukowcom i studentom z całego świata.